Czy znam wszystkie państwa oraz stolice w Europie? A tak dokładnie zrobimy speedrun wszystkich państw w Europie. Zobaczymy, jak szybko uda mi się nazwać te państwa. A tak poza tym zrobimy jeszcze kilka innych ciekawych quizów. No bo dzisiaj mała odskocznia, zamiast GeoGuessera właśnie pykniemy sobie jakieś quizy, które też wiem, że lubicie. Widziałem komentarze pokroju w następnym odcinku dawaj quiz Jetpunka o stolicach wszystkich państw. Coś takiego zrobimy, ale to jeszcze dajcie mi chwilkę czasu. Ja dzisiaj włożyłem kurtkę z logiem NASA, no bo lecimy coraz wyżej. Dzięki piękne za wszystkie subskrypcje, koniecznie zostawiajcie je wraz z dzwoneczkiem, no bo cel jest prosty, żeby lecieć jak najwyżej z tym kanałem. No i oczywiście łapka w górę pod odcinkiem, jeżeli chcecie więcej quizów. Pogadali, pożebrali, więc teraz lecimy z tym. Koniecznie dawajcie znać w komentarzach, w jak szybkim czasie wam się to udało, bo my lecimy ze speedrunem. Dwa wdechy wzięte i go! Szybko! Portugalia, Hiszpania, Monako tutaj, Andora, Francja, Irlandia, Wielka Brytania, Islandia, Belgia, Holandia, Luksemburg. A! Luksemburg! Niemcy oczywiście, Szwajcaria, Włochy. No nie, San Marino, Watykan, tu jest Szwajcaria. No co jest Szwajcaria? Szwajcaria. Już pisałem? A już pisałem. Polska, Czechy, Słowacja, Słowenia, Węgry, nie Algieria, Jezu, Austria. <laughs> Dobra, to jednak nie będzie najlepszy wynik z możliwych, ale trudno. Zobaczymy. Sam jestem ciekaw, jak wam poszło. Czy byliście szybsi, lepsi? Ja już lecę tak po kolei z pamięci oczywiście wszystko. Mołdawia tutaj jeszcze jest, to jest Rumunia, Bośnia, tutaj jeszcze będzie Chorwacja, Grecja, Macedonia, Północna Albania, Czarnogóra, Kosowo i oczywiście Serbia. Serbia, Malta jeszcze i jeden kraj, Dania. Okej, udało się, no w miarę myślę, że szybko, minuta 20, gdybym się tam nie zawahał z pewnymi krajami, to myślę, że mógłbym zejść poniżej minuty, no ale chyba i tak czas nie jest aż taki zły. Teraz czas na quiz, do którego w ogóle się nie przygotowywałem, zastanawia mnie to, ile takich krajów znam po prostu grając w GeoGuessera i po prostu mam taką wiedzę. Zobaczmy, lećmy, bo sam jestem ciekawy. Jeżeli chodzi o Albanię, to oczywiście jest to Tirana, w Andorze stolicą jest po prostu Andora. Jeżeli chodzi o Austrię, no to jest to słynny Wiedeń. Jeżeli chodzi o Belgię, to jest to Bruksela. Jeżeli chodzi o Białoruś, to oczywiście Mińsk. W Bośni stolicą jest Kiszyniów. Nie, to była Mołdawii. Prisztina. To Kosowo było. Bośnia i Hercegovina. Sarajewo. Sarajewo, okej. Jeżeli chodzi o Bułgarię, to jest Sofia.
W Chorwacji natomiast Zagrzeb. Tak, nie Split, bo też czasami mi się myli. Jeżeli chodzi o Czarnogórę, to stolicą Montenegro, co było stolicą? A, Podgorica. Podgorica. Czechy to Praga, Kopenhaga, w Estonii jest Tallinn, w Finlandii są Helsinki, we Francji no to Paryż, w Grecja nas nie zaskoczy, oczywiście Ateny, Madryt, Amsterdam, Dublin, czy Dublin, jak kto tam woli. O kurcze, i teraz może być problem, w sensie znam stolicę, tylko wszyscy wiedzą, jakim ja jestem dyskografem, więc to jest Reykjavik. Reykjavik, o kurde, Reykjavik. O jest, udało się na szczęście wpisać. Jeżeli chodzi o stolicę Liechtensteinu, to nie jest to Liechtenstein. Nie, to nie był po prostu Liechtenstein, nie, to był Vaduz FC, bo był taki zespół, z którymi polska drużyna grała, z Vaduzem, już nie pamiętam kto. Litwa to oczywiście nie jest Ryga, tylko Wilno. Jeżeli chodzi o Luksemburg, no to stolicą jest również Luksemburg. Jeżeli chodzi o Macedonię, to pamiętam, że jest Skopje, bo kiedyś była taka chyba drużyna w piłkę ręczną, która dużo grała z polskimi zespołami. Jeżeli chodzi o Maltę, to jest to, kiedyś się śmiałem, że tak jak na Jopka, czyli Valetta. Valletta? Valletta było, ok. Monako to Monako, tak jest. Niemcy, no to wiadomo, że jest to Berlin, Oslo, Warszawa, Lizbona, Rosja to oczywiście Moskwa. W Rumunii stolicą była nie ten region Transylwanii, jak to się nazywało? Też Bukareszt. O, Bukareszt był stolicą. W San Marino, <laughs> San Marino. W Serbii oczywiście Belgrad, tutaj Berno. Czasami ludziom się myli, że Zurych, tak? Chyba tak się mówi, ale to nie jest oczywiście stolica. To jest nie Gothenburg, tylko Sztokholm. Sztokholm i syndrom sztokholmski. Można sobie łatwo zapamiętać. Jeżeli chodzi o Słowację, co jest stolicą Słowacji? Kurde, nie pamiętam. Nie no, stolica Słowacji, nie Belgrad, bo to Serbia, stolica Słowacji. Dobra, lecimy dalej. Słowenia to oczywiście Ljubljana, Lublana, okej. Ukraina, Kijów. Watykan to Watykan tak dla odmiany, Londyn, Węgry to Budapeszt i oczywiście Rzym. Słowacja, a Bratysława, no. I mamy to. Dobra, ej, udało się zgadnąć wszystkie. Myślałem, że nie dam rady. Ten Kiszyniów pamiętałem i Prisztina to myślę, że nie było łatwe. Co najmniej ludzi wiedziało. Prisztinę, Podgoricę, Kiszyniów i Skopje, okej. No to akurat Skopje to wiedziałem, ale tu Prisztinę to chciałem gdzie to wpisywać do Bośni. No to coś tam świtało, ale chyba i tak bym dał radę przyporządkować to do Kosowa. Znalazłem bardzo interesujący quiz, a mianowicie zastanawia mnie to, ile gracz GeoGuessera dałby radę wymienić stanów w USA. Często na nie trafiam, więc bardzo mnie to zastanawia. Zobaczmy. Tak for fun. Czas tutaj to tylko 4 minuty, więc wiecie co, usuńmy sobie czas, bo spróbujmy po prostu to zrobić, bo to jest aż 50 stanów. To nie wydaje się aż takie proste. Na pewno tutaj Alaska i Hawaje, z racji tego, że one są oddzielne. Na pewno jest Kalifornia, Nebraska, Ohio, Iowa, Idaho, Idaho? Idaho, tak się to pisało. Teksas z takich oczywistych. Nevada musi być. A, wiem, jak to wpiszmy. Karolina Północna, Karolina Południowa, Dakota Północna jeszcze jest. Jest też Dakota Południowa, a koło nich jest Montana, to też jeszcze pamiętałem. Na pewno Louisiana, Pensylwania jeszcze, Oregon jest na pewno też taki stan. Waszyngton, tam w lewym górnym rogu, tak jest. Nebraskę pisałem, Rhode Island, najmniejszy stan w Stanach Zjednoczonych, taka ciekawostka. Montana już była, więc Minnesota, Massachusetts, tak chyba też było, tak jest. Minnesota była. Co tutaj jeszcze mieliśmy? A, na pewno jeszcze była Virginia, Virginia Wschodnia. Nie, Zachodnia to była, tak? Zachodnia, okej. Jeżeli chodzi jeszcze o te takie stany, a Connecticut, Delaware, Alabama na pewno musi być. Iowa już pisałem, okej. Iowa już tutaj nie będzie. O, ten stan to jest tam, gdzie jest Miami chyba, tak? Jak ten stan się nazywa? To nie był Miami, no nie, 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 to było jakoś inaczej. Kurczę, Floryda, o, Floryda, dobra, już sobie przypomniałem. To była Floryda. Jeżeli chodzi o jeszcze inne stany, to na pewno Vermont powinno być, tak jest. Na pewno powinno być Tennessee. Tennessee. O, Tennessee, okej, tak powinno być. Jeszcze tak jak Ross z Przyjaciół liczył. One Mississippi, two Mississippi, tak? Mississippi. O, tak, tak było, dobra, jeszcze coś tam pamiętam. Nowy Jork, Nowy Meksyk tam na dole jeszcze, New Hampshire i New Jersey jeszcze były, jeżeli chodzi o Stany. Okej, tutaj jeszcze spróbuję sobie patrzeć na literki, które zostały. Jeszcze powinno być chyba coś na A. Arkansas chyba był taki stan. Tak jest. Jeszcze jednego na A mi brakuje. Na G to jest Georgia, tak chyba się mówi. Okej, K to Kentucky, Kansas jeszcze środkowe stany były. Jeszcze na N mi Indiana. Indiana jeszcze nie dawałem. Iowa dawałem. Co tam jeszcze nie dawałem? Na O jeszcze tutaj Oklahoma. Oklahomy nie dałem. Na W jeszcze nie dałem jakiegoś stanu. Ale jaki to jeszcze był stan? Tutaj na pewno był jeszcze, a tu jest gdzieś Chicago. W jakim? Na pewno na M tutaj jeszcze nie ma. Michigan chyba. Michigan, okej, tutaj właśnie jeszcze było. Minnesota na L jeszcze. Nie, na K jeszcze prawdopodobnie jakiegoś nie mam. Próbuję sobie skojarzyć jeszcze jakieś, na pewno na I jest, a jest jeszcze na pewno jakiś stan na A. Na A jaki jest stan? O Jezu, Wojciech Cejrowski, ta. Arizona tutaj, no tak, Arizona i te środkowe jeszcze. Na I.
Co tam jeszcze było? Iowa, Idaho, Indiana. Jeszcze Illinois. Illinois, jasne, że tak. Na K albo K, L, M. Jeszcze na M może coś być. A, na pewno jest jeszcze, no jeszcze tutaj jest na M coś. A Utah? Utah chyba jeszcze nie pisałem. Okej, Utah nie było. Jeszcze jest na W. Wyoming pisałem? Nie pisałem Wyoming. Kurde, 45. Może. Nie, no wszystkich nie dam raczej rady. Co tam jeszcze było? Colorado. Colorado powinno być jeszcze na K. Okej. Czyli co jeszcze tutaj zostaje? K, L, M. Na M jakieś stany muszą być. Na M jak Massachusetts. A jeszcze ten. Jaki to był tam na końcu? I tutaj. Przy. I na środku. Nebraskę pisałem. Była. Na M jeszcze jakiś stan albo na L? Chyba na L już nie ma. To zapomniałem o jakichś stanach na literę M. Montanę pisałem. Ma. Co tam jeszcze było na to M? A jeszcze na W nie ma jednej. Wisconsin pisałem? Nie pisałem Wisconsin. Okej, czyli już tylko na M zostało. Dobra, powiem wam, że jest to bez sensu tutaj już siedzenie dłużej i zastanawiania się. Po prostu nie pamiętam, ale 47 stanów na 50 myślę, że i tak całkiem niezły wynik. Jaki jest kraj? Maine i Maryland i Missouri. Okej, co najmniej ludzi widziało? New Hampshire, okej. Nie wiem, wydaje mi się, że i tak poszło całkiem nieźle, ale szkoda, bo dało radę zrobić stówkę. W sensie stówkę, jeżeli chodzi o 100%. Dajcie znać, jak wam się podobało, czy chcecie więcej tego typu quizów, zostawiajcie łapki w górę, suby i do usłyszenia jutro o godzinie 17.